Witam, witam wszystkich. Oto nowy mod do gry Knights of Honor World Scenario. A więc tak, tutaj mam patch polski, więc tu napisy są zupełnie inne, ale to nas na razie nie obchodzi. Weź samemu, tutaj będzie graj w świat. Mamy do wyboru, no, dobra. O i tak to gdzieś wygląda. Mamy schyłek. I tak wygląda nasza mapa od dzisiaj. Ja tutaj nie będę już wybierał i się kurczę bawił, tylko wczytam grę. O, tak wygląda mapa Polski. To wręcz kurczę ekscytująco. Mamy bardzo dobre tutaj 14 budowników na start, no to jestem zadowolony. Tutaj sobie rozbudujemy tak. I tak wygląda mapka ogólnie. Kolory niestety się troszeczkę pozmieniały. Jest na pewno poziom zaawansowany, jak teraz gram, jest trudniejszy niż w poprzednich częściach. Z tego co zauważyłem, to też nie ma tutaj podatków, tak trzech tylko, czyli brak podatków, małe podatki, duże podatki, tylko brak i normalne podatki. Jeśli chodzi o zmiany, poza mapą nic nowego nie doszło. Niestety, ale bardzo, bardzo szkoda, bo gdyby dodali nowe jednostki, byłbym naprawdę zadowolony. Po prostu jedynie została zmieniona tutaj mapa polityczna. Zobaczmy, tutaj mamy no, jakieś takie różne główienka. Francja, no składa się z jednej prowincji, trochę kijowo, ale plusem jest to, że mamy cały świat. I co jeszcze jest ciekawego? Tak wyglądają w religie świata, czyli tutaj Europa katolicyzm i Rosja już prawosławie, tutaj już są no, muzułmanie, kurczę, a reszta to jest no, poganie, dupa trochę. Nie ma czym grać. No, no ciekawie, ciekawie. Niedawno zacząłem w to grać. Zobaczymy. No, jeśli będziecie ciekawi, jak pobrać ten mod, no to w opisie zamieszczę stronkę do tego. Dziękuję bardzo.